W hali Wosir rozegrano kolejny turniej o Mistrzostwo Województwa Łódzkiego w piłce ręcznej chłopców rocznika dwa tysiące czwartego. W roli gospodarzy wystąpili podopieczni Tomasza Derbisa, którzy w sześciu poprzednich meczach rozegranych w dwóch turniejach zanotowali komplet zwycięstw. Grając na własnej hali zaliczani byli do faworytów, można się było więc spodziewać, że właśnie w Wieluniu postawią pieczęć na tytule mistrzowskim w swojej kategorii wiekowej. Tymczasem już pierwszy mecz przyniósł rozczarowanie. Mimo prowadzenia osiem do trzech M K S-iacy w drugiej połowie grali tak, jakby chcieli doprowadzić do nerwowej końcówki i to im się udało. Pierwszego gola zdobyli dopiero w ósmej minucie gry, w końcówce nie wykorzystali dwóch rzutów karnych, a w ostatniej minucie, mimo że dwukrotnie byli w posiadaniu piłki, w obu przypadkach gubili ją i w efekcie wyrównującego gola na dziesięć do dziesięciu Anilana Łódź zdobyła sekundę przed końcową syreną. Był to piękny rzut niemal z połowy boiska w samo okienko bramki Piotrka Podgórskiego. Trochę mniej nerwów było w konfrontacji z drugą łódzką drużyną. Grając przeciwko H K S-owi wielunianie również nie uniknęli błędów, co doprowadziło do pierwszej porażki w sezonie. H K S zwyciężył dziewięć do siedmiu. Niespodzianki nie było tylko w ostatnim meczu, w którym M K S pokonał Piotrkowianina osiem do pięciu.
Kasper, po sześciu meczach mieliście sześć wygranych, przyszedł turniej w Wieluniu. Niezwykle gościnni się okazaliście dla swoich rywali. Tak, tak miało być w założeniu, że gościnność to nasza cecha?
Nie, bo y, brakuje nam y, kilku zawodników. Y, Franek Wierzbicki na przykład wyjechał do Francji, y, do Anglii, a y, większość y, no, zawodników nie przychodzi na treningi. I nie-
No to tak zdradziłeś tajemnicę szatni, no ale powiedz, ten pierwszy mecz chyba będziecie wracać pamięcią, gdzie prowadziliście przez całe spotkanie do przerwy chyba osiem cztery i, i daliście sobie wydrzeć jeden punkt w ostatniej sekundzie. Jak do tego doszło? Opowiedz, bo jeszcze nie było naszej kamery.
y, No nie rzucaliśmy bramek, było dużo sytuacji na skrzydle. Y, Były poprzeczki, słupki, a ostatnia bramka naprawdę ładną rzucił y, Zanilany z połowy boiska.
Troszkę cwaniactwa chyba zabrakło, nie niepotrzebnie się do tego wolnego spieszyliście, piętnaście sekund przed końcem. Trochę zeszło sekund i byście rozegrali długą akcję i byście zdążyli, prawda? Zabrało, zabrakło cwaniactwa czy, czy, czy zimnej głowy?
Tak, zabrakło, mogliśmy przytrzymać tą piłkę, dopóki sędzia nie pokaże gry na czas i później rzucić. No i tak,
Szybko chcieliście bramkę zdobyć niepotrzebnie.
no właśnie, niepotrzebnie, niepotrzebnie.
Yy, powiedz mi, to jeszcze nie było pierwszej porażki w tym meczu, był pierwszy remis, ale potem przyszła ta jeszcze bardziej nie, nie, niespodziewane rozstrzygnięcie z H K S-em, prawda?
E, tak, e, nie pilnowaliśmy zawodników, zawodnicy uciekali nam na czystą pozycję i rzucali bramki.
Wasza pięta achillesowa chyba rzuty karne w jednym drugim meczu, prawda? Że gdyby to wszystko się sumowało, to, to, to byłby znowu komplet zwycięstw.
Tak, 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 e, dużo karnych nie rzuciliśmy.
Za dwa tygodnie ostatni turniej. Myśleliśmy, że, że dzisiaj będziemy świętować mistrzostwo województwa, byście tu osłodzili trenerowi tą porażkę seniorów. No nie udało się. Za, za dwa tygodnie w Piotrkowie Piotrkowianin i dwa zespoły spod Dębic. Wystarczy wam jeden punkt. Zadanie do wykonania?
Tak, tak, zadanie do wykonania, tylko musimy się przyłożyć do y, pracy, musimy chodzić na treningi i trzeba zmotywować kolegów do chodzenia na te treningi, bo d- dużo osób nie chodzi.
Czyli taki apel, koledzy, jeżeli nas oglądacie, to czekamy na was, tak? Tak, tak wykonaj taki apel do kolegów. Chłopaki, przyjdźcie.
Chłopaki, przyjdźcie na trening, jeśli nas oglądacie.
Dzięki bardzo. Drugie oblicze trenera Derbisa, tym razem szkoleniowca rocznika dwa tysiące czwartego. Tomek, sześć meczów było wcześniej za nami, sześć wygranych. Dzisiaj niezwykle gościnni się okazaliśmy. W czym leży przyczyna?
No cóż, no, przyczyna leży chyba, że tak powiem, w przedwiośniu, bo
Przedświąteczności?
nie, niestety jest sezon grypowy, chorobowy i, i tutaj się to też dało we znaki kilku chłopców po prostu chorych. Ławka zresztą było widać bardzo krótka. Do tego jakieś tam wyjazdy osobiste, więc no, graliśmy po prostu takim składem, a nie innym, więc, więc te wyniki i tak cieszą, że, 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 że zostały takie osiągnięte, czyli że zremisowaliśmy jeden mecz, przegraliśmy, jeden wygraliśmy.
Uważam, że ten remis, ta porażka te, te też będą procentować, prawda? Bo źle tak by, by było, gdyby całe, całe rozgrywki przeszli bez straty punktu. Każdy mecz z czegoś nauczy, nawet postępowania w ostatnich sekundach przy, przy prowadzeniu jedną bramką, prawda? Jak to było w tym pierwszym meczu dzisiaj.
No tak, tutaj troszkę może zaczną być chłopcy troszkę bardziej inteligentni, czy, czy też zaczną nabywać takiego cwaniactwa boiskowego, bo prowadząc jedną bramką i, i mając do zakończenia dwadzieścia trzydzieści sekund, tak, no, trzeba spojrzeć po prostu na zegar, zobaczyć, ile nam czasu zostało i, i troszkę dłużej pograć, a tutaj no, zabrakło tego, tego, tego boiskowego cwaniactwa, więc myślę, że to zaprocentuje gdzieś tam w następnych latach.
Najważniejszy jest zegar wtedy. Przeglądałem tabelę, wystarczył nam jeden punkt. Potem okazało się, że trzeba zdobyć trzy, ale znowu Anielna <laughs> przegrała z H K S-em i znowu w tym ostatnim turnieju potrzeba jednego punktu. Trzy mecze przed nami, ale to chyba będzie formalność. Dwa zespoły z Tropsa i gospodarz, z którymi z Piotrkowa, z którym jeszcze nie straciliście punktu. Tak, tak, tak będzie rzeczywiście?
No mam nadzieję, że tak będzie. Tutaj może dla mnie osobiście te wyniki nie są aż tak super ważne. Chodzi o to, żeby przede wszystkim ci, ci chłopcy zdobywali doświadczenie, ogrywali się, żeby jak najwięcej z nich miało możliwość yy, grania, pokazania się i, i takie cele są osiągalne, nawet gdy nie ma tych zawodników, powiedzmy, którzy są podstawowymi zawodnikami, inni wchodzą na boisko, próbują swoich sił. I tu z tej perspektywy to, to budzi we mnie zadowolenie. Oczywiście chciałbym, żeby ta grupa była jeszcze większa, jeszcze liczniejsza, w związku z tym no, dalej ciągle czekamy na chłopców z, dwa tysiące, z rocznika dwa tysiące cztery, dwa tysiące pięć, którzy chcieliby rozpocząć tutaj szkolenie w naszym klubie i, i mam nadzieję, że jakieś jeszcze nowe twarze się pojawią na treningach i będziemy mogli ten skład jeszcze bardziej poszerzyć, uzupełnić.
Jak wspomniałem, to, to, ta pieczęć na, na tytule mistrza w gronie dwunastolatków to, to, to jest kwestią dwóch tygodni. Tak żartowaliśmy tutaj na ławce, że chłopcy specjalnie dzisiaj tak grali, że, żeby, żeby tą pieczęć postawić w dniu urodzin <laughs> trenera, ale walczysz również, czy będziesz mógł walczyć w przyszłym sezonie o, o tytuł mistrza w seniorach w województwie łódzkim pod dwoma warunkami. Jeżeli Piotrków nie awansuje do Ekstraklasy, Piotrkowianin, a jeżeli M K S awansuje do pierwszej ligi. Wczoraj, od wczoraj jesteśmy trosz, troszkę dalej od tego awansu bezpośredniego. Dlaczego tak się stało, powiedz? Mówię o meczu z A Z S-em Uniwersytet Warszawski w grupie trzeciej w seniorach.
No cóż, no tutaj trzeba powiedzieć, że wczoraj nie istnieliśmy po prostu na boisku jako zespół. <clears throat> Była to, był to zlepek indywidualności, które co prawda y, chciały coś zrobić, jednak y, nie było w tym żadnego planu, żadnej konsekwencji. E, zbyt dużo popełnialiśmy prostych błędów zarówno w obronie, jak i, jak i e, w ataku pozycyjnym, czy też ataku szybkim. Traciliśmy dużo piłek. E, nie mieliśmy koncepcji, y, jasnej koncepcji gry w ataku, nie realizowaliśmy założeń, które wcześniej były nakreślane, począwszy od y, oddawania rzutów, a skończywszy na, na, na własnej grze, tak? To, to, to my mieliśmy powodować to, że zawodnik będzie kończył indywidualnymi ro-, rozwiązaniami swoje akcje, a było wręcz przeciwnie, to myśmy decydowali się na nieprzygotowane rzuty, na, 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 na jakieś tam dogrywanie na siłę do, do, do krytego w, w tym momencie koła. Do tego no, też sportowe, że tak powiem, szczęście stało po stronie przeciwnika, bo jeżeli już jakieś piłki udawało się bramkarzom odbić, aczkolwiek w pierwszej połowie był to znikomy procent, to ta piłka wracała do, do, w ręce drużyny przeciwnej i od razu była dobitka i, i traciliśmy bramki, nie rzucaliśmy rzutów karnych w pierwszej połowie, więc no, to był zlepek, można powiedzieć, wszystkich elementów technicznych i taktycznych, które zaważyły na tym, że musieliśmy najpierw od, od początku meczu w zasadzie cały czas ten wynik gonić, tego przeciwnika gonić i, i, i tej gry nie można było poukładać. Mieliśmy mnóstwo wykluczeń, to też miało swój, swój wpływ na, na naszą grę.
A Z S U W to był mecz pierwszy z tych, z tych zespołami z górnej połowy tabeli, ale jednocześnie z tej górnej tabeli teoretycznie najsłabszym, bo, bo już trochę punktów pogubił. Teraz już nie możemy sobie na margines błędu popełnić. Może lepiej właśnie, że, że z tym zespołem straciliśmy, a, a nie z tym, który bezpośrednio nam będzie mógł zagrażać, czyli tam z Radomiem, Sierpcem, Podlaską.
No tak, no. Założenie było takie, że żeby nie gubić żadnym z tych meczy punktów i wszystkie te mecze wygrywać. Oczywiście założenia założeniami, a życie swo-, swoje płata figle. I tutaj no, oczywiście będziemy, na, myślę, na tyle zdeterminowani, że, że będziemy w każdym meczu walczyli tylko o, o zwycięstwa i myślę, że żaden z zawodników drużyny nie dopuszcza do siebie myśli, że będzie inaczej. Z tym, że mówię, musimy wtedy, wtedy do, pozbierać się przez te najbliższe dwa tygodnie i, i zacząć pracować zespołowo na to, żeby po prostu ten wynik, który, który sobie gdzieś tam zaplanowaliśmy, został zrealizowany.
Trzy punkty M K S-u w wieluńskim turnieju i wygrana H K S-u z Anilaną sprawiły, że M K S potrzebuje w ostatnich zawodach trzech punktów, a nie jednego, do zdobycia mistrza województwa łódzkiego. Zważywszy jednak, że drużyny z Łodzi zakończyły już udział w rozgrywkach, a rywalami wielunian w Piotrkowie Trybunalskim będą dwie drużyny Tropsa Poddębice, które do tej pory punkty zdobywały jedynie w meczach między sobą, osiągnięcie celu powinno być dla M K S-u formalnością.